Cześć, zapraszam Was do kolejnego tłumaczenia zdań z języka niemieckiego na język polski oraz języka polskiego na język niemiecki. Naszym dzisiejszym słówkiem przewodnim w naszych zdaniach będzie słowo die Stunde. Die Stunde to po prostu godzina, ale jeżeli przed tym rzeczownikiem Stunde wstawimy na przykład przyimek für eine Stunde, to będzie oznaczało na godzinę, na przykład wychodzę gdzieś na godzinę. Jeżeli e, będzie znajdował się przed Stunde e, przyimek in, in einer Stunde, będzie oznaczało za godzinę, na przykład za godzinę wrócę. Jeżeli e, będzie pro Stunde, to na godzinę, na przykład zehnmal pro Stunde, dziesięć razy na godzinę. Von Stunde zu Stunde będzie oznaczało z godziny na godzinę, a vor einer Stunde to przed godziną czy godzinę temu. Możemy również w ten sposób przetłumaczyć. Jak widzicie, tych kombinacji z rzeczownikiem Stunde jest dość dużo, dlatego przetłumaczmy sobie dzisiaj właśnie zdania z naszym rzeczownikiem Stunde. Posłuchajcie pierwszego zdania właśnie z tym rzeczownikiem.
Pass auf, ich muss weg. Für eine Stunde.
Usłyszeliśmy Pass auf, ich muss weg für eine Stunde, czyli pass auf, uważaj, ja muszę wyjść, muszę iść na godzinę, czyli ich muss weg für eine Stunde, muszę wyjść na godzinę. Posłuchajcie drugiego przykładu.
Ich muss los. Ich bin in einer Stunde zurück.
Usłyszeliśmy ich muss los, ich bin in einer Stunde zurück. Ich muss los możemy przetłumaczyć jako muszę wyjść, muszę lecieć, a ich bin in einer Stunde zurück, czyli będę z powrotem za godzinę, czyli in einer Stunde za godzinę. We wcześniejszym zdaniu mieliśmy właśnie für eine Stunde, czyli na godzinę, że gdzieś wychodzimy na godzinę, a tutaj, że będę z powrotem za godzinę. Przetłumaczmy sobie teraz zdania z języka polskiego na język niemiecki, w których również znajdą się kombinacje z rzeczownikiem die Stunde. Pierwsze nasze zdanie to sytuacja zmieniała się z godziny na godzinę. Sytuacja, i od tego zacznijmy właśnie nasze zdanie, to die Situation. Zmieniać się coś to czasownik zwrotny sich ändern, ale to zdanie widzimy, że jest napisane w czasie przeszłym, dlatego również w języku niemieckim musimy zastosować czas przeszły. Sich ändern, änderte sich i geändert. Tak ten czasownik wygląda w czasach przeszłych, w czasie przeszłym imperfekt bądź preteritum oraz w czasie przeszłym perfekt. Możemy w tym zdaniu zastosować czas przeszły imperfekt, czas przeszły prosty, E, czyli możemy powiedzieć die Situation änderte sich. I teraz, tak jak pamiętacie z e, początku e, tego naszego spotkania, mówiłam, jak jest właśnie z godziny na godzinę. I to było von Stunde zu Stunde. Czyli tutaj właśnie użyjemy tego zwrotu die Situation änderte sich von Stunde zu Stunde, czyli sytuacja zmieniała się z godziny na godzinę. Nasze drugie zdanie to jadę sto kilometrów na godzinę. Jeżeli coś się dzieje na, na przykład dziesięć razy na godzinę, jadę ileś kilometrów na godzinę, czy śpię siedem godzin na dobę, to tutaj właśnie będzie słówko pro przed rzeczownikiem Stunde, czyli pro Stunde. Gdy właśnie coś się dzieje ileś razy na godzinę, czy też właśnie w tamtym ostatnim przykładzie moim na dobę. Więc w tym zdaniu właśnie użyjemy słówka przed tym Stunde pro. Jadę sto kilometrów na godzinę. Musimy zacząć oczywiście od podmiotu, czyli ich. Następnie znajdzie się czasownik w naszym zdaniu, czyli fahre. Ich fahre hundert Kilometer, ponieważ sto kilometrów pro Stunde. Ich fahre hundert Kilometer pro Stunde, czyli jadę sto kilometrów na godzinę. I ostatnie zdanie wydaje mi się bardzo często używane, wrócę za godzinę. Bardzo często y, mówimy właśnie takie krótkie zdania, wrócę za jakiś tam czas. Y, tutaj właśnie nasze zdanie w języku polskim brzmi wrócę za godzinę. Y, musimy użyć oczywiście w tym zdaniu czasownika rozdzielnie złożonego zurückkommen lub wiederkommen. Oba te czasowniki oznaczają powracać, wracać. Y, I właśnie tutaj w tym przypadku możemy zarówno użyć tego czasownika, jak i tego. I za godzinę, ten zwrot za godzinę pojawił nam się także w naszych zdaniach w języku niemieckim. Ten zwrot brzmiał in einer Stunde, czyli jeżeli chcemy ułożyć całe zdanie wrócę za godzinę, to powiemy ich komme in einer Stunde zurück albo ich komme in einer Stunde wieder. Mam nadzieję, że udało Wam się przetłumaczyć e, wszystkie zdania z języka polskiego na język niemiecki, a także też z języka niemieckiego na język polski. I do zobaczenia w kolejnych tłumaczeniach już za tydzień.